Witamy serdecznie, naszym gościem dzisiaj jest Adam Linowski.
Witam serdecznie.
No i na początek takie pytanie o uraz, bo na treningu było widać, że coś z nogą nie tak.
No, delikatny uraz kolana. Na razie nie wiadomo dokładnie co. Jest wysłany rezonans, badanie rezonansem magnetycznym do lekarza i zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale z masażystą stwierdziliśmy, że jestem do gry, więc po prostu tylko oszczędzam się na treningach.
No i teraz przejdźmy do tego, co nas wszystkich czeka. Myślę, najważniejszy mecz sezonu, spotkanie w Ostrowie z miejscową Stalą. Jakie nastroje w drużynie przed tym spotkaniem?
Bardzo dobre. Ważny mecz, zresztą ostatni w rundzie zasadniczej, więc ważny mecz dla wszystkich, zarówno dla nas, jak i dla naszych przeciwników, więc będzie to ciężki mecz, który musimy wygrać i tyle. Nasze nastawienie mamy na zwycięstwo, więc jedziemy tam po 2 punkty.
Tak naprawdę wygrana nie do końca musi dać nam play-offy. Musimy też spoglądać na to, co dzieje się na innych parkietach. Nie ciąży to gdzieś z tyłu głowy?
Zupełnie nie. Mamy swoją robotę do zrobienia, musimy wygrać mecz, żeby myśleć w ogóle o play-offach. To, co się stanie, już jest poza naszym zasięgiem, więc tak jak mówię, to jest ostatni mecz i wszyscy będą starali się w nim wygrać. No, my musimy wygrać, więc tak jak mówię, jedziemy po zwycięstwo.
W Szczecinie przegraliśmy ze Stalą dość wyraźnie. Jak myślisz, co powinniśmy zrobić, żeby uniknąć powtórki tej historii?
Na pewno poprawić naszą grę w defensywnie, szczególnie pod koszem, no ale mamy Marka, więc myślę, że pod koszem będziemy na tyle silni, żeby zatrzymać na przykład Żurawskiego. Natomiast no, każdy mecz jest inny i nasza drużyna inaczej wyglądała wtedy i inaczej się przygotowaliśmy do tego meczu. Teraz jesteśmy inaczej przygotowani, poza tym mamy inne nastawienie. Stawka też jest inna, więc myślę, że jesteśmy dobrze przygotowani do tego meczu.
Szczecin może być taką zmorą, prawdziwą zmorą Stali Ostrów Wielkopolski, jeżeli wygramy niedzielne spotkanie, bo co prawda Stal wygrała w Szczecinie wysoko, ale straciła swojego podstawowego rozgrywającego. Myślisz, że to będzie taki plusik dla nas, że będzie nam się łatwiej dzięki temu grać?
A myślę, że znaczy no nie zastanawiamy się nad tym, kto będzie grał, kto nie będzie grał, bo zawsze inny zawodnik może zastąpić pierwszopiątkowego zawodnika równie dobrze. Jest tam też paru dobrych zawodników właśnie na pozycji rozgrywającego, którzy, że tak się wyrażę, z powodu absencji ich pierwszego rozgrywającego gra bardzo dobre zawody i bardzo, bardzo dobre mecze, więc musimy zatrzymać po prostu ich zawodników niezależnie, czy grali w pierwszej piątce, czy nie.
Tak jak wcześniej wspominałem, możliwe jest wiele scenariuszy odnośnie tego, jak ta liga w tej fazie zasadniczej się zakończy.
Jak myśli Adam Linowski? Jakie typy Adama Linowskiego? Które miejsce AZS Radex Szczecin zajmie po tej fazie zasadniczej? Czy może w ogóle nie bawisz się w taką, tak nazwijmy to kolokwialnie, bukmacherkę?
W moim pierwszym wywiadzie dla ciebie rozmawialiśmy o tym, że przyszedłem tu po to, żeby wejść do playoffów i tego się trzymam. Więc musimy mieć zwycięstwo, żeby być w playoffach. Które miejsce już się ułoży, tak jak mówię, to nie jest zależne w tej chwili od nas, ale mamy dobre bilanse z innymi zespołami, więc myślę, że jest na pewno w zasięgu nawet szóste miejsce, które by nas bardzo dobrze ustawiło do gry w fazie playoff, więc myślę, że trzeba po prostu celować jak najwyżej i wygrać ten mecz.
No i właśnie, jeśli uda nam się do tych playoffów awansować, to myślisz, że będziemy takim czarnym koniem tych playoffów, czy może tylko po prostu no, takim uczestnikiem z formalności?
Akurat jeśli chodzi o playoff, to rządzą się innymi prawami, swoimi prawami i zespoły naprawdę nawet z siódmych, ósmych miejsc pokazują, że są warte właśnie tych playoffów i było już tak w historii, więc dostać się do playoff, a później gramy od początku.
Po raz kolejny odwołam się do tych spekulacji. Możemy zająć też, mimo wygranej możemy zająć też 9. miejsce, które daje, można powiedzieć, przedwczesne wakacje. Smutno kończyć sezon tak wcześnie, w kwietniu?
Na pewno smutno, ale mam nadzieję, że tak nie będzie, dlatego <laughs> no, tak jak mówię, ja może się powtarzam, ale musimy wygrać mecz i grać dalej, dlatego dziewiąte miejsce, no jeśli tak się skończy, no to cóż, no zdarza się, tak? Takie są prawa tej ligi, ale mamy nadzieję, że będziemy mieć, że sezon zakończy się dużo później.
To co, na koniec stwierdzimy, że widzimy się w przyszłym tygodniu i rozmawiamy o naszym wejściu do play-off, tak?
Tak, już myślę, że w następnym tygodniu będziemy mówili o następnych meczach w fazie playoff.
Dziękuję serdecznie.
Dzięki wielkie.